Jakie są właściwości mieszanki oleju rycynowego i sody? Jakie ma możliwości? Jak się ją stosuje i w jakich przypadkach się jej nie używa? Obejrzyjcie ten film do końca, a dowiecie się o bardzo pożytecznej, skutecznie działającej i taniej mieszance. W naszych dzisiejszych apteczkach jest dosłownie wszystko. Kolorowe pudełka, skomplikowane nazwy, preparaty na każdą, nawet najdrobniejszą dolegliwość. Farmacja zrobiła ogromny krok naprzód. Ale wyobraźcie sobie na chwilę, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu arsenał wiejskiego lekarza był znacznie skromniejszy, skromniejszy, ale czasami nie mniej skuteczny. Olej rycynowy był używany już w starożytnym Egipcie, również od czasów starożytnych ludzie stosowali sodę, połączenie tych dwóch prostych, ale bardzo pożytecznych substancji znalazło swoje zastosowanie i w naszych czasach. W czym więc tkwi wyjątkowość otrzymanej mieszanki? Dlaczego właśnie te dwie, na pierwszy rzut oka, zupełnie różne substancje, tłusty, lepki olej i suchy, zasadowy proszek tak skutecznie działają razem? Sekret tkwi w ich zdumiewającym współdziałaniu, gdzie każdy składnik wzmacnia działanie drugiego. Wyjaśnijmy to, soda oczyszczona to, w gruncie rzeczy, łagodny środek ścierny i zasada. Przy stosowaniu zewnętrznym doskonale oczyszcza powierzchnię skóry, delikatnie złuszcza martwe komórki i tworzy środowisko zasadowe, w którym wielu bakteriom i grzybom staje się, powiedzmy, niewygodnie. Olej rycynowy z kolei to unikalny produkt, jego główną wartością jest kwas rycynolowy, który ma silne działanie przeciwzapalne, przeciwbólowe i zmiękczające. Ale jego kluczową właściwością w tej parze jest niesamowita zdolność do głębokiego przenikania w tkanki, znacznie głębiej niż większość innych olejów. A teraz wyobraźcie sobie, co dzieje się, gdy je połączymy. Soda, mieszając się z olejem, tworzy pastę, ta pasta wykonuje podwójną pracę, najpierw soda, jak delikatny peeling, przygotowuje teren, usuwa wszystko, co zbędne z powierzchni skóry, otwierając drogę dla oleju. A potem do akcji wkracza olej rycynowy. Nie pozostaje on już tylko na powierzchni, ale przenika znacznie głębiej, dostarczając swoje lecznicze składniki dokładnie tam, gdzie są potrzebne. Mówiąc prościej, soda działa na powierzchni, a olej rycynowy w głębi, jedno otwiera drzwi, a drugie wchodzi. W efekcie otrzymujemy środek o kompleksowym działaniu, jednocześnie oczyszcza, zmiękcza, łagodzi stany zapalne oraz sprzyja głębokiemu odżywieniu i regeneracji tkanek, i właśnie ta unikalna właściwość otwiera przed nami szerokie możliwości jego zastosowania. Zacznijmy od jednego z najczęstszych problemów estetycznych, z którym boryka się bardzo wiele osób, brodawek i kurzajek. W arsenale starych lekarzy i w medycynie ludowej uważano, że z tymi nieproszonymi gośćmi można sobie poradzić za pomocą naszej mieszanki. Jak to działa?
Logika była następująca: soda, dzięki swojej zasadowej naturze, tworzy na powierzchni narośli niekorzystne środowisko, jakby ją wysusza i delikatnie rozluźnia górne warstwy. A olej rycynowy wykonuje od razu dwa najważniejsze zadania. Po pierwsze, zmiękcza samą narośl i skórę wokół, nie pozwalając jej wysychać i pękać pod wpływem sodii. A po drugie, jak już mówiliśmy, posiada unikalną zdolność przenikania. Pomaga dostarczyć działanie sodii głębiej, do samego korzenia problemu. Mieszankę stosowano bardzo prosto, brali sodę i olej rycynowy, mieszali do uzyskania gęstej pasty, tę pastę nakładano punktowo, wyłącznie na samą brodawkę lub kurzajkę, starając się nie dotykać zdrowej skóry. Na wierzch można było przykleić mały plaster, zabieg powtarzano raz lub dwa razy dziennie. Zanim spróbujecie podobnych metod, musicie być w stu procentach pewni diagnozy. Nigdy nie dotykajcie znamion ani żadnych zmian, które zmieniają kolor, rozmiar, krwawią lub powodują ból, a to jest chyba jedno z najcenniejszych i, niestety, na wpół zapomnianych zastosowań tej mieszanki. Dokuczliwy ból w kolanie po długim spacerze, sztywność w palcach rano, łamanie w łokciu, znajome odczucia, prawda? Starzy lekarze wiedzieli, że do złagodzenia takich dolegliwości nie zawsze potrzebne są skomplikowane maści. Jaka była w tym logika? Główną przyczyną przewlekłego bólu w stawach jest stan zapalny. I głównym zadaniem było nie tylko ogrzanie bolącego miejsca, ale dostarczenie substancji przeciwzapalnej jak najgłębiej, do samego ogniska problemu, i tutaj nasza mieszanka działała idealnie. Kluczowym graczem był tu oczywiście olej rycynowy, a dokładniej jego kwas rycynolowy, ma on wyraźne działanie przeciwzapalne i przeciwbólowe, podobne do niektórych preparatów aptecznych. Soda z kolei pełniła rolę przewodnika i wzmacniacza, pomagała stworzyć na skórze odpowiednie środowisko i, zdaniem wielu praktyków, sprzyjała głębszemu przenikaniu oleju w tkanki. Jak to stosowano w praktyce? Przygotowywano tę samą pastę z sodii i oleju rycynowego, następnie tę mieszankę wcierano lekkimi, masującymi ruchami w okolice bolącego stawu przez kilka minut. Potem nakładano na wierzch gazę lub bawełnianą serwetkę nasączoną tą samą mieszanką, przykrywano papierem pergaminowym lub folią i owijano ciepłym, wełnianym szalem. Powstawał swego rodzaju leczniczy okład, zostawiano go na kilka godzin, a jeszcze lepiej na całą noc, i tutaj ważne jest zrozumienie. Mowa o przewlekłym, dokuczliwym bólu związanym ze stanem zapalnym, na przykład przy artrozie. W żadnym wypadku nie przykładajcie rozgrzewających okładów na świeże urazy, naciągnięcia ani przy ostrym, pulsującym stanie zapalnym. Ból w stawie to poważny objaw i przede wszystkim należy ustalić jego przyczynę razem z lekarzem.
A teraz porozmawiajmy o problemie, który sprawia dyskomfort milionom ludzi, zwłaszcza z wiekiem lub latem o zrogowaciałej skórze na stopach. Kamienne pięty, bolesne odciski, suche modzele, które zahaczają o skarpetki. Znajome? Otóż, do walki z tą plagą nasza mieszanka nadaje się po prostu idealnie. Tutaj nasz duet pracuje jak zgrany zespół profesjonalistów, soda występuje w roli delikatnego, ale bardzo skutecznego papieru ściernego. Delikatnie zmiękcza i złuszcza wielowarstwowe zrogowaciałe komórki, z których składają się odciski i modzele, dosłownie rozpuszcza to, czego nie da się usunąć zwykłym pumeksem. Ale gdybyśmy używali tylko sody, skóra by się bardzo wysuszyła i tu na scenę wkracza olej rycynowy. Po tym, jak soda wykonała swoją brudną robotę, olej przenika w rozluźnione warstwy skóry i zapewnia najgłębsze odżywienie i nawilżenie. Nie tylko zmiękcza, ale uruchamia procesy regeneracji, pomagając goić bolesne pęknięcia na piętach i przywracając skórze elastyczność. Jak to stosowano? Najskuteczniejszym sposobem były kąpiele i okłady. Najpierw nogi moczono w ciepłej wodzie, można z dodatkiem tej samej sody, następnie na lekko wilgotną skórę nakładano pastę z rycyny i sody, zwracając szczególną uwagę na problematyczne miejsca. Mieszankę aktywnie, ale bez silnego nacisku, wcierano w odciski, modzele i pięty, potem nogi owijano folią, zakładano ciepłe skarpety i zostawiano taki okład na trzydzieści do sześćdziesięciu minut, a w zaawansowanych przypadkach nawet na całą noc. Po zabiegu resztki mieszanki zmywano ciepłą wodą, a zrogowaciała skóra schodziła bardzo łatwo, czasami nawet bez pomocy pumeksu, już po pierwszym zastosowaniu pięty stawały się zauważalnie bardziej miękkie. I, oczywiście, ważna uwaga. Ta metoda nie jest odpowiednia, jeśli na nogach macie otwarte, krwawiące rany lub objawy infekcji grzybiczej, w takich przypadkach tylko do lekarza. Najpierw leczymy główny problem, a dopiero potem walczymy ze skutkami w postaci zrogowaciałej skóry. Lato, wieczór nad rzeką i oto on, natrętny świąd po ukąszeniu komara, który aż chce się rozdrapać do krwi. Albo lekkie podrażnienie skóry po kontakcie z jakąś rośliną, w takich sytuacjach nasi przodkowie nie biegli po drogie żele, brali to, co mieli pod ręką. I to jest genialnie proste. Co się dzieje, gdy komar nas gryzie? Wstrzykuje pod skórę substancje, które wywołują miejscową reakcję, stan zapalny, obrzęk i ten właśnie świąd. Naszym zadaniem jest szybkie zneutralizowanie tej reakcji. I tu z pomocą przychodzi nasza mieszanka. Soda, dzięki swojej zasadowej naturze, działa jak szybki neutralizator, pomaga złagodzić podrażnienie i natychmiast uspokaja swędzące zakończenia nerwowe. To ta pierwsza pomoc, która przynosi ulgę dosłownie w ciągu kilku minut. A olej rycynowy? Działa na drugim etapie.
Po pierwsze, jego silne właściwości przeciwzapalne pomagają szybko usunąć zaczerwienienie i obrzęk. A po drugie, tworzy na miejscu ukąszenia cieniutką warstwę ochronną, która nie pozwala brudowi dostać się do ranki, jeśli jednak ją lekko rozdrapaliście, i nadal łagodzi skórę. Zastosowanie jest tutaj elementarne. Przygotowuje się maleńką ilość pasty, dosłownie na czubku palca, tę pastę nakłada się małą kropką bezpośrednio na miejsce ukąszenia lub na niewielki obszar podrażnienia. Nie trzeba wcierać, wystarczy nałożyć i zostawić, poczujęcie, jak świąd ustępuje niemal natychmiast. Ta sama metoda doskonale sprawdza się przy niewielkich otarciach czy drobnych reakcjach skórnych. Ale, jak zawsze, jest ważne ale. Mowa o miejscowych, niewielkich podrażnieniach, ukąszeniach niegroźnych owadów. Jeśli widzicie silną reakcję alergiczną, rozległy obrzęk, jeśli użądlenie pszczoły lub ousy miało miejsce w okolicy szyi lub twarzy, albo jeśli nie wiecie, co was ukąsiło, żadnych eksperymentów. Natychmiast do lekarza. Bezpieczeństwo jest zawsze na pierwszym miejscu. Teraz poruszmy bardzo poważny temat grzybice paznokci i stóp. To nie tylko defekt kosmetyczny, ale uporczywa i zaraźliwa dolegliwość, wymagająca dużej cierpliwości. W arsenale medycyny ludowej było swoje podejście i do tego wytrwałego przeciwnika. Cała strategia opierała się na jednym prostym fakcie. Głównym wrogiem grzyba jest środowisko zasadowe, w którym po prostu nie może on przetrwać i rozmnażać się, a najłatwiej dostępnym twórcą takiego środowiska zawsze była soda oczyszczona. Ale była jedna trudność, jak dostarczyć tę broń przez grubą, zainfekowaną płytkę paznokcia do samego ogniska infekcji? Właśnie w tym celu do pary z sodą brano olej rycynowy. Odgrywał on tutaj od razu trzy kluczowe role. Po pierwsze, sam w sobie ma właściwości przeciwgrzybicze. Po drugie, doskonale zmiękcza paznokieć, czyniąc go porowatym i przepuszczalnym. I po trzecie, służył jako transport, dostarczając sodę do najgłębszych warstw. Sam zabieg był prawdziwym codziennym rytuałem, który wymagał systematycznego podejścia. Wieczorem nogi starannie moczono w gorącej wodzie, po czym maksymalnie delikatnie, bez bólu, spiłowywano i usuwano zmiękczoną część zainfekowanego paznokcia. Następnie na suchą powierzchnię nakładano gęstą pastę z sody i rycyny, tworząc swego rodzaju leczniczy okład. Ten okład przykrywano, na przykład, wacikiem kosmetycznym, owijano palec folią, zakładano grubą skarpetę i zostawiano do działania na całą noc. Rano wszystko powtarzano w odwrotnej kolejności, okład zdejmowano, nogę myto i ponownie usuwano tę część paznokcia, która zmiękła przez noc. To nie było szybkie leczenie. Kluczem do sukcesu były właśnie codzienne powtórzenia przez wiele tygodni, a czasami i miesięcy, aż do odrośnięcia całkowicie zdrowego paznokcia.
Swędzenie, szybko przetłuszczające się włosy, nieprzyjemne białe płatki na ubraniach. Z problemami łupieżu i nadmiernego przetłuszczania się skóry głowy boryka się bardzo wiele osób. I zanim pojawiły się nowoczesne szampony lecznicze, ludzie szukali rozwiązania w tym, co mieli pod ręką i, jak już się domyślacie, nasza mieszanka i tutaj znajdowała swoje zastosowanie. Zrozummy logikę tej metody, czym jest łupież w swojej istocie? Często jest to wynik nadmiernej aktywności grzyba, który żywi się sebem. Łojotok to właśnie ta nadmierna produkcja tego sebem, powstaje błędne koło, dużo sebem, dużo pożywienia dla grzyba, dużo łupieżu i podrażnień. Otóż nasza pasta przerywa to koło, zadając podwójny cios. Soda działa tutaj jak łagodny, ale skuteczny peeling. Pomaga złuszczyć nagromadzone łuski łupieżu i martwe komórki, głęboko oczyszcza pory skóry głowy z nadmiaru zastygłego tłuszczu, ponadto tworzone przez nią środowisko zasadowe, jak już wiemy, hamuje aktywność grzyba. Ale gdybyśmy używali tylko sodii, bardzo byśmy wysuszyli i skórę, i włosy, i tu wkracza olej rycynowy. Nie pozwala on sodzie być zbyt agresywną. Uspokaja podrażnioną, swędzącą skórę, łagodzi stany zapalne i odżywia cebulki włosowe, w efekcie uzyskujemy unikalny efekt, głębokie oczyszczenie bez przesuszania. I, oczywiście, są tu swoje zasady bezpieczeństwa. Ta metoda nie jest odpowiednia dla suchej, wrażliwej lub uszkodzonej skóry głowy z rankami i zadrapaniami. A jeśli cierpicie na poważne formy łojotokowego zapalenia skóry lub wypadanie włosów, to ludowe receptury mogą być jedynie uzupełnieniem podstawowego leczenia, które powinien zalecić lekarz trycholog lub dermatolog. A co z tymi śladami, które czas pozostawia na naszej skórze? Mówię o plamach pigmentacyjnych, czy jak je jeszcze nazywają w narodzie, starczych piegach, które często pojawiają się na dłoniach, twarzy i w okolicy dekoltu. Znajomy obrazek? Okazuje się, że starzy lekarze wierzyli, że i tutaj nasza mieszanka może przyjść z pomocą, jak ona działa w tym przypadku? Mechanizm opiera się tutaj na delikatnej odnowie skóry, soda występuje w roli bardzo delikatnego peelingu. Pomaga stopniowo, warstwa po warstwie, złuszczać stare komórki z powierzchni skóry, w których nagromadził się nadmiar pigmentu melaniny. To nie jest agresywne działanie, a łagodna, systematyczna praca nad szlifowaniem powierzchni. Rola oleju rycynowego jest tutaj dwojaka i bardzo ważna. Po pierwsze, nie pozwala on sodzie przesuszyć delikatnej skóry, zmiękczając ją i chroniąc przed podrażnieniami. Po drugie, uważa się, że aktywne kwasy w składzie rycyny same w sobie przyczyniają się do wyrównania kolorytu skóry i uruchamiają procesy regeneracji. Oznacza to, że podczas gdy soda usuwa stare, olej pomaga w tworzeniu się nowych, zdrowych i prawidłowo napigmentowanych komórek. Stosowano tę metodę z dużą ostrożnością, pastę robiono niezbyt gęstą i nakładano punktowo, ściśle na samą plamkę, omijając zdrową skórę wokół.
Zostawiano na piętnaście do dwudziestu minut, nie dłużej, po czym delikatnie zmywano ciepłą wodą, zabieg powtarzano kilka razy w tygodniu, ale nie codziennie, dając skórze czas na regenerację i głównym sojusznikiem była tu, oczywiście, czas i regularność. I tutaj trzeba być niezwykle ostrożnym. Szczególnie ostrożnie należy postępować ze skórą twarzy, jest ona bardzo delikatna. Przed pierwszym zastosowaniem koniecznie przeprowadźcie test na małym, niewidocznym fragmencie skóry, na przykład na zgięciu łokcia, aby upewnić się, że nie wystąpi reakcja alergiczna. I najważniejsze, wszelkie plamy pigmentacyjne, zwłaszcza nowe lub zmieniające swój kształt i kolor, to powód, aby w pierwszej kolejności pokazać się dermatologowi, aby wykluczyć poważne choroby. Blizny, rozstępy to swego rodzaju pamięć naszej skóry o dawnych wydarzeniach, dziecięcych otarciach, operacjach czy szybkich zmianach wagi i chociaż całkowite usunięcie ich w warunkach domowych jest niemożliwe, stare receptury podpowiadają, że można je uczynić mniej widocznymi, wygładzić i zmiękczyć. Jak nasza mieszanka może pomóc w tej, wydawałoby się, trudnej sprawie? Tutaj działa jak zespół delikatnych konserwatorów, soda w tym duecie pełni rolę bardzo łagodnego środka ściernego lub, jeśli wolicie, polerki. Pomaga stopniowo złuszczać górną, najgrubszą warstwę tkanki bliznowatej. Ten proces stymuluje odnowę komórek i z czasem relief blizny lub rozstępu staje się gładszy, a jego kolor bliższy odcieniowi otaczającej skóry. Ale główna praca spada na barki oleju rycynowego. Po tym, jak soda przygotowała pole do działania, olej przenika w głąb skóry i rozpoczyna proces odbudowy. Uważa się, że jego kwasy tłuszczowe stymulują produkcję kolagenu i elastyny, tych samych białek, które odpowiadają za jędrność i gładkość skóry, głęboko odżywia i nawilża tkankę bliznowatą, która z natury jest bardzo sucha i gęsta, w rezultacie blizna staje się bardziej elastyczna, miękka i mniej napięta. Stosowano tę metodę, oczywiście, w cyklach, pastę z sody i oleju nakładano na problematyczny obszar i wcierano lekkimi, ale uporczywymi, okrężnymi ruchami przez kilka minut. Ten masaż sam w sobie jest bardzo ważny, ponieważ poprawia krążenie krwi w tej strefie. Po masażu mieszankę można było zostawić jeszcze na piętnaście do dwudziestu minut, a następnie zmyć. Zabieg powtarzano regularnie, kilka razy w tygodniu. I tutaj najważniejsza była nie siła, a systematyczność. To maraton, a nie sprint. I tu jest niezwykle ważny moment. Mowa tylko o zagojonych, starych bliznach i rozstępach, w żadnym wypadku nie nakładajcie tej mieszanki na świeże. Niezagojone rany, szwy czy uszkodzoną skórę może to wywołać silne podrażnienie, utrudnić normalne gojenie.
W przypadku bliznowców lub blizn przerosłych jedyną słuszną drogą jest konsultacja z dermatologiem lub kosmetologiem, a zatem dotknęliśmy wiedzy, która była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Zobaczyliśmy, jak dwa proste, dostępne dla każdego składniki, łącząc się, zamieniają się w potężny środek o szerokim spektrum działania. Co to więc jest, to nawet to, o czym mówiono w dawnych czasach? To nie jest jedna konkretna choroba, to cały kompleks uporczywych, przewlekłych i nieprzyjemnych problemów, które zatruwają życie, wżarty grzyb, od którego, wydawałoby się, nie ma ratunku. Męczący ból w stawach, krępujące ruchy, zgrubiałe narośla skórne i plamy pigmentacyjne, które nie poddawały się innym środkom. Siła tego przepisu tkwi w jego prostocie i kompleksowym podejściu. Jeśli ten film był dla Was pożyteczny i interesujący, proszę, wesprzyjcie naszą pracę, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić innych zapomnianych sekretów zdrowia i koniecznie naciśnijcie dzwoneczek. A w komentarzach podzielcie się, czy słyszeliście o takim przepisie od swoich babć, a może macie własne doświadczenia z jego stosowaniem?